Siemano, witam w kolejnym odcinku. No i proszę Państwa, kochane skrzyneczki lecą i lecą. Dzisiaj wszystko zobaczymy, jeszcze szybko SkinsMonkey, wymienisz tu swoje skiny, można poszukać czegoś ładnego do pogrania, no bo nie wyliczą cen naklejek floata, co nieco sobie coś pozgarniałem. Stricte pod gierkę, niektóre naklejki droższe. Z kodem RAFIKOS masz, o, do pięciu dolków przy pierwszej wymianie. Zaraz kichnę, a to się nie ładuje. No, widzisz, możesz sobie nabić bonus. E, no dawaj Orange, proszę cię. I kod RAFIKOS plus trzydzieści pięć procent więcej. No i można sobie zgarnąć bonusik, link w opisie. Aha, już mi się nie chce kichać. Dobra, to lecimy longiem. E, skrzynki. Danger Zone, cztery złote przebite. Proszę Państwa, rósł, rósł, potem już tylko tak fajnie, stabilnie, e, oczywiście z jakimiś tam korektami, natomiast e, w trendzie wzrostowym cztery ziko. Czy się cieszę? No kurde, prosto, że się cieszę. E, jak zawsze, to dobra, już nie będę powtarzał, że żałuję, że nie mam więcej, dupa, dupa. E, super, fajna sprawa. Rewolwer, e, tutaj w sumie jesteśmy na tych podobnych pułapach, tutaj znowu z odbitką, natomiast to się trzyma, te dziewięć czterdzieści do dziewięciu, e, góra-dół, horyzontu. Też fajnie, też bardzo fajnie, cztery pięćdziesiąt aktualnie to kosztuje. No i tu też jest mocno. Riptide, tu w sumie droższa skrzynka. E, I tu, okej, coś poszło w górę, natomiast mamy, nie ma takiego wow, nie? E, było niżej, teraz jest wyżej na tej zasadzie. Falcon, e, a tu nic, tu stoi w miejscu. Okej, znaczy no i wiadomo, wybiło sobie, natomiast w tym ostatnim czasie, ten ostatni miesiąc powiedzmy. Tutaj z C S dwadzieścia, okej, pięćdziesiąt groszy prawie, o, okej, rośnie. E, Wildfire. Zobaczymy, czy znajdziemy jakąś taką skrzynkę, gdzie nieznacząco. No i w sumie Wildfire na przestrzeni miesiąca było, spadło, wzrosło. Więc gdzieś tu się trzymamy. Spektrumek. No i tu fajnie. piętnaście ziko, elegancko. Mamy, mamy odbitkę w górę. Gamma. No jedenaście ziko, więc znowu jak popatrzymy sobie... A ty, to wcześniej było. To tu aż tak, aż tak nie, co? Tutaj w teorii być może dalej jeszcze jakaś opcja jest. Na pewno no te tanie, no to strasznie wywaliło, no to z nimi bym się na pewno wstrzymał. Mamy pryzmat, który jest no trzy złote dziesięć groszy, co u Spektruma, a tu w sumie, patrz, ej, to tu te same, wiesz, wartości, które wcześniej widzieliśmy. Pryzmat dwójka, tak samo. No, yy, Danger do czwórki, Pryzmat dwadzieścia groszy brakuje. Czy tu zobaczymy czwóraka? Nie wiem, jak to, jak to widzicie, to pewnie albo jeszcze poszło, albo już mamy korektę i I gdzieś pewnie ten poziom. Dobra, skrzynia ukąszenia. Złotówka prawie jest wbita, też przyjemnie. Tutaj to złotóweczka, no to taki fajnie jakby sobie stała i, i w dłuższym okresie rosła oczywiście. Shattered Webik, którego troszkę też mam, ale niedużo. siedemnaście ziko. Cieszą, cieszą te wzrosty na tych skrzynkach. Tak jak mówię, no teraz bym się bał na pewno kupować. Jak ktoś ma, to sprzedanie myślę, że nie jest najgłupszą opcją i zrealizowanie sobie zysków. No chyba że chcecie trzymać bardzo długo, no to tam fundamentalnie nic się nie zmienia. Yy, póki co w nich. Mm, I co, i co, i co?
Chyba tyle, co? Chciałem coś jeszcze dodać, ale już nie pamiętam co. <laughs> A, wycenione, sorry, że tak się zadarłem, to, no, to niektóre droższe pokroju gamma, te, które patrzyliśmy, tych droższych no, w teorii można się coś dopatrywać, nie? Tych tańszych to bym raczej teraz nie tykał. I no i z aktywnej puli dropów jakieś załamania, licząc, że to wypadnie. Tylko no to znowu buy ordery jakieś niskie trzeba ustawić, czekać na reset na tej zasadzie. Tyle dzisiaj, trzymajcie się, papa. Pa.